Bo mamy tutaj dokładnie taką, taką samą em, linię diagnostyczną zamontowaną jak, jak na S K P. I tutaj jest między innymi ta płyta właśnie e, poślizgowa tak zwana. I sami widzicie, ona, e, jak tutaj się z, e, z tej strony zobaczycie, zobaczcie, ona jest tylko i wyłącznie na jednej, na jednej osi. Ci sprytniejsi, którzy, którzy czytają między wierszami, będą wiedzieli, że jeżeli ktoś chce faktycznie udowodnić, że ma zbieżność do, do zrobienia, to wystarczy tylko kierownicę szybko, e, szybki ruch zrobi i też wyjdzie, że ta zbieżność jest do zrobienia. Bo tutaj mamy, tak jak powiedziałem, taką, e, dosłownie taką e, linię, bo to jest linia boszowska. Em, o- Ona była kiedyś, funkcjonowała na linii, na e, stacji diagnostycznej, odkupiliśmy ją i zamontowaliśmy sobie w tym miejscu. Możemy za każdym razem testować sobie amortyzatory, Mm, e, więc tutaj mamy, więc mamy tutaj tester amortyzatorów, tak, tłumienia amortyzatorów i tutaj pod tym mamy e, rolki hamulcowe do mierzenia siły e, hamowania. Tak więc każdy u nas samochód, mm, mamy to zabezpieczone, żeby po prostu za każdym razem te nie, nie, nie przejeżdżać. Tak, mamy zrobione e, takie płyty. Proponujemy naszym klientom za darmo taką linię i możemy sobie dosłownie prawie że jeden do jednego, jak na, jak na stacji diagnostycznej, zrobić takie badanie. Tak? Z tym się nie dyskutuje. Jest wydruk, pokazuje, jak wygląda siła hamowania, jak, jak wygląda siła tłumienia.